Witajcie, drogie światusy. W naszych odcinkach często używamy słów, których wy nie rozumiecie, dlatego pomyśleliśmy, że warto by było przygotować dla was taki słowniczek pojęć, w którym wyjaśnimy, co one oznaczają. Zresztą, zresztą sami o to prosiliście i dzisiaj opowiemy wam, wyjaśnimy pojęcia z kategorii.
Ściągawkę. Funkcje w zborze.
Tak. Myślę, że to na pewno wam się przyda. Zacznij od no dobra.
Nie, nie zacznę. Nie zacznę od no dobra. Taką podstawową, nie, jednostka to złe słowo, taką podstawową funkcją, którą może pełnić w zborze każdy, niezależnie od płci i w sumie wieku, jest głosiciel.
Mhm. Głosiciel, czyli taka osoba, która głosi w takim dużym uproszczeniu, czyli chodzi po domach. Odwiedza was, puka do waszych drzwi.
Jednakże y, często na przykład chodzi para, na przykład im towarzyszy dziecko i to dziecko niekoniecznie musi być oficjalnie głosicielem, ono po prostu chodzi z rodzicami, więc
Mhm. Czy jakby, jeśli odwołamy się do tej funkcji, którą pełni, to to dziecko też w pewnym sensie jest głosicielem. Natomiast teraz to, co na papierku. Głosiciel to będzie osoba, która albo jest ochrzczona jako świadek Jehowy, albo nie. Jeżeli nie jest ochrzczona, to jest tak zwanym nieochrzczonym głosicielem. I jeżeli ty zainteresujesz się świadkami Jehowy i stwierdzisz, że ci się podoba ich religia, czego mocno nie polecamy i odradzamy, to żeby móc chodzić po domach i odwiedzać ludzi, najpierw będziesz musiał zdać taki test dziesięciu pytań. Tak, chyba dziesięciu. I po odpowiedzi na te pytania, które mają w jakiś sposób określić, czy ty utożsamiasz się ze świadkami, czy znasz ich podstawowe nauki biblijne, to, to wtedy będziesz mógł zostać tym nieochrzczonym głosicielem. Jest to taki pierwszy krok do tego, żeby zostać świadkiem Jehowy i się ochrzcić.
tak, bo nie można po prostu się ochrzcić bez bycia nieochrzczonym głosicielem.
Tak. Ponieważ jednym z takich czynników do tego, żeby przyjąć ten chrzest, będzie to, ile godzin poświęcasz na to głoszenie. I wtedy, jeżeli stwierdzasz, że chcesz zostać świadkiem Jehowy, chcesz się ochrzcić, prowadzone jest z tobą takie studium biblijne, czyli omawianie jednej z publikacji Świadków Jehowy przez ileś tam tygodni, miesięcy, różnie to trwa, a potem kolejnej, to ma po prostu nauczyć cię ich wierzeń, to wtedy zgłaszasz się do tego chrztu, mówisz starszym, chcę się ochrzcić i masz drugi test.
Ale to może kiedyś nagramy o tym osobny odcinek.
Tak. Tak. Test to jest tam około stu pytań, na które musisz odpowiedzieć. I wtedy stajesz się takim ochrzczonym głosicielem.
Tak, jeśli chodzi o głosiciela, z tym się wiąże jeszcze jedno pojęcie, chociaż niekoniecznie związane z funkcją zborza, a po prostu pewną papierologią. Taki głosiciel Zobowiązuje się to złe słowo. Jest gotowy składać sprawozdanie miesięczne ze swojej służby.
Czyli taki raport z tego, ile godzin wychodził, ile studiów prowadzi, czyli tych omawiania tych publikacji z innymi osobami, ale dodatkowo też są tam inne pozycje i tu możecie sobie zobaczyć, jak takie sprawozdanie wyglądało, jak my byliśmy w zborze i jeszcze na koniec ono się zmieniło i to też Wam pokażemy tutaj na...
A w pewnym momencie po prostu zaczęło się wysyłać es em esy, czy tam nam na WhatsAppie.
Tak, ile, no byłem tyle godzin, tyle rozpowszechniłem publikacji, ulotek, czasopis.
Tyle godzin spędziłem w tym, na tym głoszeniu. Tu ważna rzecz, w żaden sposób nie mówimy, że to jest obowiązkowe, ponieważ nawet zdarzyła się sytuacja w Niemczech, że autor jednej z książek, eks-świadek Jehowy, użył takiego sformułowania i go Towarzystwo Strażnica pozwało, więc nie, składanie tych sprawozdań jest jak najbardziej dobrowolne.
Mhm. Tak, oczywiście jak nie będziesz składał takiego raportu z tego, ile w danym miesiącu wygłosiłeś, to będzie to oznaką dla starszych, że trzeba z tobą porozmawiać i cię troszkę naprostować. Ale jednak mówimy, że jest to jakby nieobowiązkowe i dobrowolne.
Tak, no i w momencie, jak już nie składasz tego sprawozdania zgodnie ze swoją <laughs> wolą, to zmienia się twój status. Już nie jesteś po prostu głosicielem, czy ochrzczonym, czy nieochrzczonym, ale jesteś nieregularnym głosicielem, czyli takim, który,
No nie zdał takiego raportu, po prostu. W danym miesiącu zapomniałeś albo nie poszedłeś na głoszenie, no to jesteś zwolniony. To, co trzeba tutaj zaznaczyć, że taki świadek, przeciętny świadek, musi zdać minimum jedną godzinę, żeby to sprawozdanie zostało zaliczone.
chyba że są szczególne okoliczności, tu zwłaszcza u starszych osób albo bardzo chorych osób, które mogą na przykład te piętnaście minut raportować sobie.
Tak, to, to są takie wyjątki. Generalnie to też jest ważne w kontekście tego, że świadkowie Jehowy później, jak podają liczbę tych świadków, którzy są w danym kraju, którzy głoszą, to biorą pod uwagę właśnie tylko te osoby, które zdają takie sprawozdanie. Tylko takie osoby są uwzględniane.
Tak, yy, na przykład jak jest raport roczny, to mamy liczbę za dwa tysiące dziewiętnasty najwyższą liczbę głosicieli oraz średnią liczbę głosicieli.
Mhm. Dobrze. Ale jeżeli zdarzyło Ci się, żebyś nie składał przez sześć miesięcy takiego sprawozdania, to wtedy Twój status z nieregularnego będzie się, zmieni się na e, nieczynnego głosiciela.
Mm. I wtedy już jesteś, przynajmniej jak, jak, jak my byliśmy w zborze, to tak, takie osoby nie były uwzględniane na liście grup służby, czyli takich podjednostek zborowych, ale to zaraz może wyjaśnię.
No.
Nie, podjednostki te w zborze grupy służby będą w innym odcinku, przykro mi.
A, dobra.
<laughs> Musicie jeszcze poczekać.
No, ale to już było takie trochę naznaczenie takiej osoby, że no, ta osoba nie jest takim do końca świadkiem wierzącym, tak jak powinna być.
Tak.
I nawet w jednym z materiałów, może tutaj w opisie dodamy, z której strażnic było, że no taka osoba to już nie jest zbyt dobre towarzystwo, bo choruje duchowo.
A przecież nie chcesz się zarazić jako taki zdrowy duchowo świadek Jehowy, więc lepiej nie przebywać za bardzo w towarzystwie takich osób.
Oczywiście starsi w zborze dbają o swoje owieczki i chcą, żeby tych nieregularnych czy nieczynnych było jak najmniej. Dlatego się kombinuje, tak to powiemy.
Tak, co prawda, jeżeli ktoś na przykład zostaje takim nieregularnym głosicielem, czy nie zda takiego raportu w jakimś miesiącu, no to starsi mają taką procedurę, że muszą z taką osobą porozmawiać, zachęcić ją duchowo. Czasami może się zdarzyć, że ktoś, nie wiem, był chory, więc tak przymkną oko. Dlatego starsi, żeby mieć też mniej pracy, no to w pewnych sytuacjach jakby są naciągane te statystyki z twojego głoszenia. I takim na przykład zwolnieniem albo takim przywilejem dla rodziców jest to, że mogą w takim sprawozdaniu raportować czas, który poświęcają na to, żeby indoktrynować swoje dzieci.
Mhm.
Ja mówię indoktrynować, no ale nazywajmy rzeczy po imieniu.
Tak, ale to są tylko cztery godziny miesięcznie.
Cztery i aż.
Cztery jaś, czyli już dzięki temu zyskujesz ten status, że jesteś czynnym głosicielem i faktycznie głosisz, nikt nie sprawdza, czy, czy chodziłeś od domu do domu, czy stałeś na, na stojaku, czy to tylko było tak wpisane dzieciom, bo raz przeczytałeś historyjkę na dobranoc yy, o Jezusie, czy o czymś tam.
Czy chodzić od domu do domu, czy tylko dzieciom. Hmm? Hmm? Albo o tej, co wbiła, przebiła głowę kołkiem.
Tak, no i w ten sposób można sobie tak bimbać się z miesiąca na miesiąc, faktycznie nie spędzając czasu na głoszeniu.
Tak. I ten czas jest zliczany tak samo jak to, jak ktoś chodzi od domu do domu. I ciekawą rzeczą jest to, że na przykład bardzo często zdarza się coś takiego, że na przykład któryś z rodziców no nie jest, nie chce złożyć sprawozdania, bo mówi, że nie było w nagłoszeniu. I wtedy starszy mówi, no ale przecież rozmawiałeś ze swoim dzieckiem, to pewnie przy wielu okazjach mówiłeś mu Jehowie, to tu pięć minut, tam pięć minut, tą godzinkę to chociaż uzbierasz. I tak to w praktyce wyglądało. Przynajmniej w naszym zborze i zresztą ja też zbierałem takie sprawozdania, więc wiem, jak to wyglądało. Natomiast możecie napisać w komentarzach, jeżeli byliście świadkami i mieliście z tym do czynienia, to jak to wyglądało u Was. Natomiast co jeszcze tutaj tylko doprecyzujemy, że te cztery godziny może zaraportować każdy z rodziców osobno.
Czyli każdy z rodziców sobie raportuje cztery godziny. Jak masz dwójkę dzieci, to osiem godzin. Jak będziesz miał piątkę, to masz dwadzieścia, jesteś po prostu wzorowym głosicielem, mimo że z domu tyłka nie ruszysz. Natomiast tylko jedno studium na jedno dziecko. Bo to studium, czyli te rozmowy na podstawie jakiejś publikacji z jakąś osobą, czyli może być to z dzieckiem, to możesz tylko jedno na jedną osobę zaraportować.
Ale przejdźmy do tych, którzy nie lubią siedzieć w domu i lubią się faktycznie wysilać dla Jehowy.
Wysilać dla Jehowy, tak. Czyli głoszą, często to pojęcie się u nas pojawiało na kanale, czyli taki pionier, bo my takimi pionierami również przez pewną część życia byliśmy.
Pionierem można zostać po chrzcie. I to zdaje się, jak ja byłam, trzeba było chyba przez jakiś czas...
Sześć, sześć roku od chrztu może zostać pionierem stałym.
Tak.
Pionier stały to jest taka osoba, która zobowiązuje się osiemset czterdzieści godzin rocznie przeznaczyć na głoszenie. No to wiadomo, jak sobie to podzielimy na dwanaście, to wychodzi nam siedemdziesiąt godzin na miesiąc. Rozliczane jest to w ujęciu rocznym.
Tak, bo często zdarza się, że na przykład w jakimś miesiącu ma się braki, a na przykład w wakacje łatwo było to nadrobić, żeby się liczby zgadzały.
Tak, i to, co jest jeszcze tutaj bardzo istotne, to jest różnica między tym pionierem, którym mówimy stałym, a pionierem pomocniczym. Pionier pomocniczy to jest taka osoba, która w, tylko w jakimś miesiącu zadecyduje, że chce być, zwiększyć swój udział w tym głoszeniu. I taka osoba może, inaczej, deklaruje, że poświęci na to głoszenie pięćdziesiąt godzin w tym miesiącu. Może się zapisać na ileś miesięcy, może na stałe aż do odwołania taką, takie, pełnić takie głoszenie. Ona będzie rozliczana co miesiąc z tego, czy wygłosiła daną liczbę godzin.
Tak, i to można od razu po chrzcie. I wiem, że na kampanię na pewno weszło takie udogodnienie, czyli że można zrobić trzydzieści godzin, nie pięćdziesiąt, w takich szczególnych okolicznościach.
Na kampanię, czyli na takie specjalne okresy w zborze, gdzie wszyscy świadkowie na przykład na danym terenie, czy w danym kraju, czy na całym świecie, no na przykład zapraszają na, swoją, na swoje święto, na pamiątkę. I to oni to nazywają kampanią, że teraz mamy kampanię rozpowszechniania zaproszeń na pamiątkę, czyli zapraszania na pamiątkę. I wtedy jest promocja trzydzieści godzin, no żeby więcej osób, żeby w tych statystykach to lepiej wyglądało.
Znaczy, wiesz, no czujesz się wtedy taki specjalny, bo <laughs> więcej czasu poświęcasz oczywiście dla Jehowy, więc wow, spełniam swój obowiązek.
Tak.
No ale trochę też trafiasz do takiego elitarnego grona, bo są na przykład przewidziane jakieś spotkania tylko dla, dla pionierów. Jeśli jest na przykład obsługa w tym momencie, to te spotkania były tak to tajne zawsze, bo tylko dla pionierów, a teraz możesz...
Tak. Bo są specjalne spotkania dla takich pionierów, one są raz do roku, czy dwa razy do roku, już nie pamiętam, tych stałych, natomiast ci, którzy zostają na, W danym okresie pionierami pomocniczymi również mogą uczestniczyć z okazji wizyty nadzorcy obwodu, a o tym zaraz powiemy, takimi, na takich spotkaniach.
Tak.
I wtedy po prostu mają możliwość wysłuchania specjalnego przemówienia i spotkania się w swoim gronie tych pionierów i zjedzenia ciasta, wypicia kawy. Ale jeszcze warte podkreślenia jest to, co się stanie, kiedy taka osoba nie wyrobi zadeklarowanego przez siebie kwantum. Tak to nazywają, czyli ten limit godzin, na który, który zobowiązują się wychodzić, nazywają kwantum. Kwantum pioniera, nie wyrobisz kwantum. I wtedy, jeżeli jesteś takim pionierem pomocniczym, to po prostu no, nie będziesz w następnym miesiącu pionierem. Jeżeli na przykład zapisałeś na ileś miesięcy naprzód, to, no to po prostu nie, nie wyrobiłeś tego, więc starsi zachęcam cię, żebyś zrezygnował, bo bierzesz na siebie za dużo. Jeżeli jesteś pionierem stałym, to zdarzy ci się na przykład to, że starsi się, starsi poproszą, żebyś przemyślał, czy jesteś w stanie być takim pionierem, czy jesteś w stanie tyle godzin wygłosić i wychodzić, więc będą cię zachęcać do tego, żebyś przeorganizował swoje plany życiowe, żebyś mógł jeszcze w pełniejszej mierze działać, żebyś zmienił swoje przyzwyczajenia, zmienił swój styl życia, żeby łatwiej było ci wywiązać się z tego. Natomiast jeżeli ileś miesięcy dalej będą widzieli, że te siedemdziesiąt godzin nie spełniasz, no to będą mieli podstawy do tego twierdzić, że nie wyrobisz rocznego kwantum i zachęcam cię do tego, żebyś zrezygnował z takiej służby. I tyle. No nie, jakoś nie zostaniesz ukarany. Jakoś po cichu po prostu będzie to załatwione, że już nie będziesz pionierem.
Po cichu.
No tak.
Ja tu jeszcze może dodam, że te siedemdziesiąt godzin miesięcznie to wychodzi około dwie i pół godziny dziennie.
Tak, bo to też tak przeliczyć sobie można.
Znaczy, no tam były różne plany, bo to trzeba było sobie zaplanować, czy chodzisz codziennie po dwie i pół godziny, czy na przykład w któryś dzień nie chodzisz, a w któryś chodzisz pięć godzin. Ale to sobie wyobraźcie, ile to jest czasu spędzanego w służbie.
Mhm.
W, w, w służbie.
Tak. Kiedyś, kiedyś te normy były wyższe i ten pionier pomocniczy musiał spędzić siedemdziesiąt godzin, a ten pionier stały dziewięćdziesiąt godzin w miesiącu. To było do wychodzenia wiele godzin, no nie?
Mm. A się kroczki przynajmniej naliczały, nie?
No ale nie było wtedy takich opasek, jak to było.
<laughs> A
Ale jest jeszcze tak krótko, tylko wspomnę, że jest taki pionier specjalny i pionier specjalny, on to jest jakby pracownik Świadków Jehowy, tak w uproszczeniu. On musi wygłosić sto czterdzieści godzin w miesiącu. On jest praktycznie na etacie. I często tam utrzymują się z jakichś dorywczych prac, ale też mają pionierzy specjalnie jakieś zapewnione skromne utrzymanie. Nie wiem dokładnie, jak to wygląda.
I często głoszą jakby nie na swoim terenie urodzenia, tylko wyjeżdżają tam, gdzie są większe potrzeby, czy to w swoim rodzinnym kraju, czy to często właśnie chyba, chyba, chyba w sumie często dlatego podejmują tę służbę, na przykład, że wyjadą gdzieś do Ameryki Południowej, całe, całe dnie spędzając głosząc w jakichś górskich chatkach.
Mhm. Tak. Ale często jest to po prostu w innym mieście i tyle.
Przejdźmy do tych funkcji w zborze, których tutaj często mówimy, czyli na przykład starszy zboru. Kto to taki?
To jest mężczyzna.
Tak, bo te funkcje, które do tej pory mówiliśmy, to były dostępne dla każdego, bez względu na płeć. Natomiast teraz przechodzimy do tego, że jeżeli jesteś kobietą, no to masz pozamiatane i nie możesz takiej funkcji pełnić, musisz być mężczyzną urodzoną, urodzonym, urodzonym mężczyzną, nie wiem jak to powiedzieć, nie czystej krwi, tylko odpowiedniej płci. O, <laughs> tego chciałem. Czyli starszy nie możesz być.
Nie możesz być szlamą!
Czyli żeby być starszym zboru, jesteś mężczyzną, musisz być bardzo przykładny, dużo głosić, bo to jest jakby takim wyznacznikiem tego, jak ty jesteś zdrowy duchowo. Tak to świadkowie nazywają.
I dobrze przewodzić swojej rodzinie, jeśli ją masz, czyli twoja żona nie może nosić spódniczek przed kolano.
No i tak dalej. Ale dobrze. Starszy zboru to jest taki nadzorca, taki organizator tego, co się dzieje w danej lokalnej społeczności. Jest to trochę taki ksiądz, ale nie wiem, jak jest wśród księży, bo to nie jest tak, że ci starsi są tak jeden wyższy, drugi niższy jakąś pozycją. Przy czym w zborze jest też taki jeden główny, który koordynuje te działania i go nazywa się koordynatorem.
Tak, bo to jakby porównać do, do księży, no to jest parafia, jest w tej parafii ksiądz, który ewentualnie ch- chyba ma jakichś wikariuszy pod sobą, pomocników, tak to powiedzmy. A powiedzmy, jeśli przyrównamy, że zbór jest parafią, to po prostu jest kilka księży, którzy są równi sobie i każdy się zajmuje jakimś tam
No i mają jakieś... Tak, jeden odpowiada za prowadzenie, prowadzenie jakiegoś zebrania, drugi za prowadzenie drugiego, jeden się będzie zajmował tym o, zliczaniem tych wszystkich statystyk i przekazywaniem informacji, drugi będzie się zajmował organizowaniem głoszenia i tak dalej.
wydziałem. I każdy ma swoją grupę mm, służby, czyli
Mhm. Nad którą zarządza, czyli ten zbór, zbór będzie podzielony na kilka takich mniejszych grupek, w których będą głosić przede wszystkim w ramach tych mniejszych grupek kilkunastoosobowych. Natomiast taki starszy zboru ma dostęp do tajnych podręczników, do tajnych listów, których nie mają dostępu żadni świadkowie, którzy są niższy, niżsi pozycją.
a jak jesteś kobietą, to nigdy nie będziesz miała do nich dostępu.
Hmm?
Bo jak jesteś mężczyzną, to zawsze jest szansa, że zostaniesz starszym zboru.
Tak. Następny poziom, czyli taki troszkę niżej, to jest sługa pomocniczy. Sługa pomocniczy pomaga starszym w organizowaniu głoszenia i w organizowaniu funkcjonowania zboru i zajmuje się rzeczami, które starsi, na które starsi nie mają czasu, bo starsi mają się zajmować duchowym, mają się zajmować nauczaniem, czyli mają prowadzić zebrania, mają udzielać rad, zachęt innym braciom, a słudzy pomocniczy na przykład zajmują się prowadzeniem finansów zborowych, takich zapisków, liczeniem pieniążków i tak dalej.
Na przykład zajmują się wydawaniem literatury, żeby każdy otrzymał czasopisma, które sobie zamówił i zbierają zamówienia. Albo zajmują się rozdzielaniem terenu, kto gdzie ma głosić i jak to jest zorganizowane. To zresztą powiemy Wam w następnym odcinku, bo taki zaplanowaliśmy również nagrać. I między innymi ja byłem takim sługą terenu. Ale to, to o tym powiemy.
No.
Ale i teraz zeszliśmy niżej, to idziemy teraz w górę, bo jest taki starszy, specjalny starszy, który nazywa się nadzorcą obwodu. Nadzorca obwodu odwiedza zbory na danym terenie, bo teren, kilka, kilka zborów, czyli kilka parafii łączy się w obwód.
Mhm. Obwód.
I ten nadzorca odwiedza te zbory na, w danym obwodzie, jest tam co pół roku.
W każdym zborze, czyli on cały czas jest w podróży. No ma tam jakiś urlop, ale generalnie cały czas podróżuje.
Tak. I też jest utrzymywane ze środków strażnicy i oni dostają wynagrodzenie, które jest im tam wypłacane. Mają służbowy samochód, którym dojeżdżają, mają często mieszkania przy salach królestwa, które są wybudowane. Jeżeli nie ma takich sal, to mieszkają po prostu tam, gdzie ich przyjmą bracia w zborze. I taki nadzorca obwodu, czyli taki starszy, on co pół roku odwiedza dany zbór, no i przeprowadza taki audyt w takim zborze. Tak, taką inspekcję, czy odpowiednią ilość godzin wygłoszono, czy zbór wyrabia średnią, czy zbór odpowiednią ilość pieniążków przekazuje i tak dalej.
Inspekcja.
Czyli on robi taką, taki audyt, taką inspekcję, natomiast to, co widzą świadkowie w zborze, to się nazywa obsługą, czyli taką tą wizytą, i czyli starszy, ten starszy przyjeżdża po to, żeby wygłaszać przemówienia i głosić razem ze zborem.
Tak, i to jest z perspektywy świadka Jehowy, to jest bardzo taki szczególny czas, bardzo jesteśmy wtedy, jesteśmy jak...
No bardzo są świadkowie tacy e, pobudzeni duchowo.
Tak, to jest taki a, motywacyjny, jakby by coach przyjechał, powiedział dalej, dawać więcej, głosić więcej, zaraz koniec.
Tak. Dobra. Przeskoczmy jeszcze teraz do tego ciała kierowniczego, że wielu zarzuca nam, że nieprawidłowo to tłumaczymy, bo ciało kierownicze to nie są papieże, że my się w ogóle nie znamy. Natomiast jakby wam, światusom, no jak moglibyśmy inaczej wyjaśnić to pojęcie? Całą działalnością Świadków Jehowy oczywiście są pewne etapy w tej hierarchii, której, której nie ma, bo Świadkowie Jehowy powiedzą, że wszyscy są równi. Natomiast są pewne takie etapy, gdzie organizowana jest działalność na terenie kraju, na terenie strefy, na terenie, na terenie całego świata. Bo tak to wygląda. A na samej górze są, jest ciało kierownicze. I liczba tych, tych członków tego ciała kierowniczego no trochę się zmienia. Obecnie jest chyba osiem osób.
Mhm.
które organizują dzieło głoszenia na całym świecie. Oni ustalają, w co wierzą Świadkowie Jehowy, oni decydują o tym, czy coś można, czy czegoś nie można, pobudzeni tym objawieniem z niebios od Jezusa Chrystusa, bo oni nazywają się braćmi Króla, czyli braćmi Chrystusa. Oczywiście nie są w stanie napisać osiem osób tyle artykułów, tyle materiałów na stronę, więc są osoby, które pomagają im w tym i takie osoby też tam, powiedzmy, gdzieś są w tej głównej siedzibie, w tej, w tej hierarchii troszkę wyżej. Natomiast jakby mają takich pomocników i oni pomagają im zorganizować działalność Świadków Jehowy na całym świecie.
No.
I tak to wygląda. Mamy nadzieję, że troszeczkę rozjaśniliśmy Wam te pojęcia, których używamy w swoich filmach. Pojawią się jeszcze chyba dwie albo trzy serie z takiego słowniczka niedługo, żebyście mogli mieć pełniejszy obraz tego, jak to wygląda i żebyście po prostu rozumieli, o czym mówimy, bo nie zawsze w filmie jesteśmy w stanie wyjaśnić, a czasami po prostu o tym zapominamy.
A to, że jest taka w ogóle nowomowa i słowa, których wy nie znacie, które są, wyróż-, wyróżniają Świadków Jehowy, jest cechą dość charakterystyczną dla grup destrukcyjnych.
Tak, mają własny, własny, własny słowniczek pojęć, który nie występuje nigdzie indziej. No ale postaramy się go Wam przybliżyć. Dzisiaj dziękujemy za to, że byliście z nami i trochę ten odcinek jak zwykle przedłużyliśmy, bo się bardzo rozgadaliśmy, bo my jesteśmy duże gaduły, a ona jest mniejsza gaduła. Ale mam nadzieję, że to nam wybaczycie i będziecie z nami już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!